Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Spotkaliśmy się tutaj po to, żeby obchodzić pierwsze urodziny 13 kół gospodyń wiejskich z terenu gminy Jakubów. Wielkie brawa dla Was! Proszę Państwa, i oczywiście jak są urodziny, to są niespodzianki. Pierwsza specjalnie dla Was, roczniaków, występ wspaniałej grupy mażoretek z gminy Jakubów pod przewodnictwem pani Honoraty Grudzień. Z okazji pierwszej rocznicy powstania Kół Gospodyń Wiejskich w gminie Jakubów składamy najserdeczniejsze gratulacje. Wszystkim członkom koła przesyłamy wyrazy uznania i podziękowania za aktywną działalność na rzecz lokalnej społeczności. Życzymy kolejnych lat zaangażowania koła w upowszechnianie kultury, tradycji polskiej wsi, kultowanie lokalnych zwyczajów i tradycji, które są również znakomitą promocją naszej pięknej gminy Jakubów. Niech omijają Państwa troski i smutki dnia codziennego. Niech spełnią się najskrytsze marzenia. Dopisuje zdrowie oraz niech stale towarzyszy niegasnący zapał w realizację zamierzonych celów i satysfakcja z ich osiągania. A dotacje niech płyną szerokim strumieniem. Zapraszam panią Jolantę Sadok-Kusiewicz, panią Annę Kosakowską, Panią Marzannę Kosieracką. A ze mną to już powiedziałam. Panią Barbarę Wojdygę. Panią Urszulę Adamkiewicz. To są oczywiście gratulacje na ręce przewodniczących, ale to dla Was wszystkich, kochanie. Panią Honoratę Gąsior, w jej imieniu pan Wojciech Nowak. Jedyny przewodniczący mężczyzna z czterech kół seniorów. Panią Wandę Dąboś, widzę, że pani Zdzisława ta odbierze. Pani Zdzisiu, cieszymy się, że jesteście. Gratulujemy. Panią Mariolę Żaboklicką zapraszam. Panią Lucynę Kunkę, w jej imieniu pani Alina Najman. Proszę bardzo. Panią Alinę Parol zapraszamy. Panią Sylwię Kuśmierczyk. Panią Barbarę Szymańską, ale widzę, że to pani jest Mariola. Dobrze mówię? Pani Mariolka, bardzo proszę. Cieszymy się. I zapraszamy pana Remigiusza Suchenka, który na co dzień jest również sołtysem wsi Antonina. Antonina.
Drogie panie, panowie, chciałam pogratulować Państwu tej decyzji, że zawiązaliście Państwo w swoich miejscowościach koła gospodyń wiejskich. Rzeczywiście to jest taka rocznica. Ustawa weszła w listopadzie 18 roku i po tej ustawie zaczęły powstawać nowe koła gospodyń wiejskich w całej Polsce. Jest ich teraz dużo, dużo więcej niż wcześniej. Te, które już wcześniej działały, również zdobyły osobowość prawną. Jest to bardzo łatwo zdobyć, ponieważ wystarczy wpisać się do rejestru prowadzonego przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Te agencje są przecież w całym powiecie, służą Państwu swoją pomocą, swoim doświadczeniem, wspierają Was, ale myślę, że ważne jest też to wsparcie ze strony państwa, wsparcie finansowe, bo zawsze to jest te kilka tysięcy złotych, które można przeznaczyć na potrzebną działalność, a do tego panie przecież są bardzo gospodarne, potrafią te pieniądze pomnożyć. Ponieważ ja jestem etnografem z wykształcenia, więc wiem, że tradycja, dziedzictwo kulturowe to jest to, do czego koła gospodyń wiejskich zawsze nawiązują w swojej działalności. Są tutaj trzy rodzaje książek. Ta pierwsza, którą chcę wręczyć pani Hani, to są tradycje polskiego stołu. One wszystkie są opracowane przez Barbarę Ogrodowską, wybitną polską etnograf.
Więc myślę, że te informacje, które są tutaj w tych książkach, zainspirują Państwa, Panie, do tego, żeby sięgnąć właśnie jeszcze głębiej do tych dawnych tradycji, nie tylko kulinarnych, ale tych, które dotyczą również obyczajów rodzinnych i zwyczajów dorocznych.
To są takie najważniejsze urodziny. Matka to przygotowuje pół roku taki roczek, nie? Pewnie w waszym przypadku inaczej nie było. Dlatego z tej okazji zacznę od matki. Przygotowaliśmy taki po pakieciku dla każdego koła. No, panią wójt potraktowałem jako oddzielne koło, takie samowystarczalne. Książka kucharska, dziczyzna na co dzień i od święta i kalendarz.
A jak dziki wybiją?
Dzisiaj nie ma co dużo gadać, dlatego ja proponuję, żebyśmy wstali i nam wszystkim te po raz pierwszy 100 lat zaśpiewali.
Lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Ja jestem zawsze pod ogromnym wrażeniem tego, co robicie i że potraficie ze sobą współpracować, a jeszcze oprócz tej współpracy tworzycie niezapomniane chwile dla tych, którzy was albo oglądają, albo was smakują. Więc ja ze swojej strony chciałabym wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to, że potraficie ze sobą przebywać i do tego też świetnie się bawić. W budżecie województwa również zabezpieczyliśmy środki dla kół gospodyń wiejskich na wyposażenie, czyli kolokwialnie rzecz biorąc, na jakieś potrzebne gary albo jakieś rzeczy, które wam w jakiś sposób pomogą lepiej funkcjonować.
Państwo, głównie ARiMR, tak, ARiMR. No, dyrektor to nic nadzwyczajnego. Służyć trzeba rolnikom i ja nadal to robię. Przechodząc tutaj z powiatu do województwa, zawsze jestem otwarty na rolnika. Szanowni Państwo, nowy rok, rok kół gospodyń wiejskich. Chcę Państwu złożyć życzenia przede wszystkim zdrowia, bo ja widziałem bogacza, któremu zdrowie gdzieś skręciło i skończyło się bogactwo. Przede wszystkim zdrowia paniom życzę i panom, bo wiem, że w kołach gospodyń wiejskich są panowie. Ustawodawca na szczęście to przewidział i muszę powiedzieć, że jest jedno koło w Polsce, które jest w 100% założone przez panów. Jeżeli chodzi o ARiMR i to, co zrobiliśmy, czyli to, co podpisywaliśmy. Jeżeli chodzi o decyzje finansowe, Znaczy jest mi bardzo miło, że to ja jako kierownik Biura Powiatowego w Mińsku Mazowieckim po raz pierwszy podpisywałem się pod tymi dokumentami, one są już historyczne. I tak naprawdę to nie chodzi o pieniądze. Ja tak uważam. Tu chodzi o osobowość prawną. Bardzo wiele podmiotów, bardzo wiele osób było zrzeszonych wcześniej w kołach gospodyń wiejskich, ale teraz jest na to dokument i bardzo jestem dumny z tego powodu, że ja pod tymi pierwszymi dokumentami się podpisywałem. Szanowni Państwo, w Polsce zarejestrowanych jest w tej chwili około 9 tysięcy kół gospodyń wiejskich. W województwie mazowieckim to jest około 1100. Kwota przeznaczona przez rząd Prawa i Sprawiedliwości to jest 40 milionów złotych. Wydaliśmy 30, więc jeszcze pieniążki są. Dotacje z roku na rok będą. Mińsk Mazowiecki, powiat miński. Tutaj mamy ile? 53 koła? 52, ale będzie 53. Rekordzistą w Mazowieckim jest Garwolin, ponad 100 kół gospodyń wiejskich. A przypomnę, że ustawodawca przewidział do 100, ale oczywiście może być i ponad 100. Jeszcze raz, Szanowni Państwo, wszystkiego co najlepsze i dużo, dużo zdrowia i wytrwałości. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, pierwsze koło gospodyń wiejskich powstało około 1800 roku. Wy w tym roku obchodzicie swoją pierwszą rocznicę, czyli skończył się okres raczkowania, jak tutaj podpowiadał wcześniej pan przewodniczący. Teraz zaczyna się nowy okres, czyli poważny krok naprzód. Na ten nowy okres życzę dla Państwa dużo, dużo radości, zadowolenia z tej pracy społecznej, przede wszystkim uznania wśród innych, dużo zdrowia i wszelkiej, wszelkiej pomyślności.
Drodzy goście, w imię Matka Chrzestna to osoba, która zrozumie, pomoże, osoba, na którą zawsze można liczyć. W tym wyjątkowym dniu wszystkie nasze koła, 13 z gminy Jakubów, chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować za naszą współpracę owocną, za życzliwość i liczymy na więcej realizowania projektów wspólnych. Dziękujemy.
Przepraszam, jak przystało na taką uroczystość, chciałabym pani wójt wręczyć malutki drobiazg. Proszę bardzo, pani wójt, ponieważ będzie tort, to żeby sobie nie zabrudzić sukieneczki.
Zaraz opłacę. Fartuszek, fartuszek. Bardzo dziękuję. Ja już wcześniej sobie taki fartuszek zamawiałam. Bardzo jestem zaszczycona.
Uroczysty wjazd tortu urodzinowego specjalnie dla całego kołu gospodyń wiejskich gminy Jakubów. Gorące brawa oczywiście!
Pierwsze urodziny naszych kół gospodyń wiejskich. Urodziny nie odbyłyby się bez rac i bez tortu. I zobaczcie, jakie piękna jedyneczka. Taka malutka, jak i te koła gospodyń. Więc teraz zapraszam pana posła Daniela Milewskiego, patrona naszej uroczystości, posła, który wspiera bardzo w różny sposób naszą działalność kół gospodyń. Zapraszam pana Roberta Ślusarczyka. Zapraszam Martę. Może Kasia zrobi ci zdjęcie. Bo tak naprawdę myślę, że razem wspólnie ten pierwszy kawałek. Cztery ręce. Chodźcie razem, chodźcie. Cztery ręce, chodź Robert. Tak, chwila dla fotoreporterów i tniemy. Super. I oddajemy ten nóż specjalistom.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. I gwiazdka pomyślności, pomyślności nigdy nie, nigdy nie. A to zdrowia nie minie, niech pod stołem zaśnie. A to zdrowia nie minie, niech pod stołem zaśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowie, szczęście, pomyślności, niech żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowie, szczęście, pomyślności, niech żyją nam.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.